5 sierpnia 2023 roku 350 żołnierzy i pracowników resortu Obrony Narodowej wyruszyło z Warszawy na pieszą pielgrzymkę żołnierzy na Jasną Górę. Rozpoczęła się ona od mszy świętej sprawowanej w intencji jej uczestników, której przewodniczył biskup polowy Wiesław Lechowicz.
Bardzo serdecznie witam Was, drodzy pielgrzymi, w Katedrze Polowej w pierwszym dniu Waszej pielgrzymki na Jasną Górę. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak pięknie wyglądacie z perspektywy z tej strony ołtarza, cała katedra polowa wypełniona żołnierzami.
Polscy żołnierze pielgrzymują na Jasną Górę po raz 30. W tym roku pielgrzymują wspólnie z przedstawicielami ze Stanów Zjednoczonych, Litwy, Słowacji i Niemiec. Do hasła pielgrzymki Pan mój i Bóg mój nawiązał w kazaniu biskup Lechowicz, który podkreślił, że aby rzeczywiście uwierzyć w Jego obecność, uwierzyć w to, że Pan Bóg jest mój, trzeba doświadczyć Go w swoim życiu.
W tym wyznaniu Pan mój i Bóg mój każde słowo jest ważne, również ten zaimek osobowy mój. Żeby mieć przekonanie o tym, że Pan Bóg jest mój, trzeba doświadczyć Go w swoim życiu. Jestem głęboko przekonany, że rozpoczynające się dni pielgrzymowania na Jasnej Górze pomogą Wam, drodzy pielgrzymi, doświadczyć bliskości i obecności Pana Jezusa we Waszym życiu.
Biskup Wiesław Lechowicz życzył pielgrzymom, aby czas pielgrzymki pogłębił ich wiarę i osobistą relację z Jezusem. Podziękował uczestnikom za podjęcie trudu, a kapelanom za opiekę duchową, którą zadeklarowali pełnić na trasie tegorocznej pielgrzymki. Życzę Wam, abyście podczas tej rozpoczynającej się pielgrzymki doświadczyli hojności, łaski i miłości Pana Jezusa, który zaprasza Was do życia w przyjaźni ze sobą, powiedział. Na koniec zawierzył pielgrzymów opiece Maryi. Przed błogosławieństwem głos zabrał ksiądz pułkownik Stanisław Garbacik, dziekan Inspektoratu Wsparcia Rodzajów Sił Zbrojnych i zarazem dowódca pielgrzymki, który przekazał kilka informacji organizacyjnych i podziękował biskupowi za sprawowaną mszę świętą.
Wręczył też biskupowi polowemu kartę pielgrzyma, znaczek pielgrzymkowy oraz pamiątkowy koin. Przed zakończeniem mszy świętej biskup Lechowicz poprosił, aby najmłodsi pielgrzymi podeszli do ołtarza. Każde z dzieci zostało pobłogosławione przez biskupa polowego. Wymarsz wojska spod katedry rozpoczął się o godzinie 6:50. Pielgrzymom przygrywała do marszu orkiestra wojskowa. Żołnierze ulicami Starego Miasta udali się na Plac Zamkowy, gdzie dołączyli do warszawskiej metropolitalnej pielgrzymki akademickiej. Kardynał Kazimierz Nycz, metropolita warszawski, pobłogosławił pątników zgromadzonych na Placu Zamkowym i dał znak do wymarszu grup.
Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju.
Biskup Polowy i metropolita warszawski odprowadzili pielgrzymów na Plac Bankowy, a następnie żegnali kolejne grupy wyruszające z Warszawy. 9 sierpnia 2023 roku pielgrzymi wyruszyli spod Końskiej Woli, by wczesnym rankiem uczestniczyć w uroczystej mszy świętej wraz z innymi grupami Warszawskiej Akademickiej Pielgrzymki Metropolitalnej. Eucharystii przewodniczył biskup polowy Wojska Polskiego Wiesław Lechowicz. W homilii nawiązał do motta, które towarzyszyło nam od pierwszych dni pielgrzymowania, a są nimi słowa świętego Tomasza Apostoła: Pan mój i Bóg mój. Żeby móc je w pełni świadomie wypowiedzieć, człowiek musi przejść w swoim życiu pewien proces dojrzewania wiary. Tak właśnie stało się ze świętą Teresą Benedyktą od Krzyża, Edytą Stein, patronką dnia, do której również w swoich rozważaniach nawiązał ksiądz biskup. Na jej przykładzie wyraźnie widać, że przeszła swoją drogę od negacji Boga i niewiary do wyznania całym swoim życiem zakończonym męczeńską śmiercią, że istotnie Bóg był jej Panem.
Ksiądz biskup zachęcał słuchaczy, by podążali drogą prawdy, bo jak mawiała święta Teresa Benedykta, kto szuka prawdy, szuka Boga, nawet jeśli sobie tego do końca nie uświadamia. Po mszy świętej i śniadaniu pątnicy wraz z księdzem biskupem wyruszyli w dalszą drogę. W trakcie jej trwania znalazł się czas na wspólną modlitwę różańcową, śpiewy oraz konferencję zatytułowaną Pan mój i Bóg mojej cielesności. Prowadzący ją ksiądz porucznik Dariusz Jarliński dzielił się z pątnikami swoim bogatym doświadczeniem pracy z ludźmi uzależnionymi od alkoholu i środków psychoaktywnych. Zaznaczył, jak cienka jest granica dzieląca każdego od uzależnienia. Przestrzegał młodych pątników przed wchodzeniem na tę drogę, a rodziców, by zawsze znajdywali czas dla swoich dzieci, by nie musiały szukać ratunku i pociechy w środkach odurzających. Spory odcinek trasy wiódł przez spalskie lasy. Tuż przed Spałą pielgrzymi skręcili na pobliski cmentarz, by oddać cześć i zawierzyć miłosierdziu Boga w modlitwie świętej pamięci generała broni Tadeusza Buka, który zginął w katastrofie smoleńskiej w 2010 roku. Modlitwę w obecności naszych pątników, panów generałów, generała dywizji Adama Joksa i generała brygady Piotra Krawczyka oraz księży kapelanów Ordynariatu Polowego poprowadził ordynariusz polowy ksiądz biskup Wiesław Lechowicz.
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Kolejnego dnia szczęśliwie udało się dotrzeć do obozowiska na Przeprośnej Górce. Tutaj czekała na pielgrzymów jeszcze jedna niespodzianka. Koncert reprezentacyjnego zespołu artystycznego Wojska Polskiego.
Szanowni Państwo, a ja z największą przyjemnością zapraszam na nasz dzisiejszy koncert, który będzie swego rodzaju muzyczno-historyczną kroniką ważnych wydarzeń naszej historii, ale nie zabraknie również akcentów religijnych. Mamy zatem nadzieję, że miło, przyjemnie, jednocześnie z pewną dozą refleksji spędzą Państwo z nami najbliższe muzyczne chwile.
Z młodej piersi się wyrwało w wielkim bólu wino serce i Poleciało zakochane czyjeś serce. Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może tak, że jest w rozterce zakochane czyjeś serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Poszedł żołnierz na wojenkę, poprzez góry, lasy, pola i ze śmiercią szedł pod rękę. Taka już żołnierska dola.
To było niezwykle piękne widowisko, w którym wzięli udział soliści, balet oraz orkiestra tworzące zespół. Repertuar zawierał pieśni wojskowe, patriotyczne oraz religijne. Ostatni dzień pielgrzymki rozpoczęła uroczysta msza święta sprawowana przez biskupa polowego Wiesława Lechowicza w sanktuarium świętego Ojca Pio na Przeprośnej Górce. Liturgię koncelebrowali biskup Franciszek Rabek, biskup polowy Armii Słowackiej oraz kapelani Ordynariatu Polowego i Armii Państw Sojuszniczych biorących udział w pielgrzymce. W homilii biskup Lechowicz odniósł się do postaci patrona dnia, świętego Maksymiliana Marii Kolbego, którego nazwał życiowym maksymalistą, robiącym wszystko na większą chwałę Bożą i przez to osiągnął chwałę nieba. Odnosząc się do jego historii, zachęcał wszystkich pielgrzymów do brania z niego przykładu, tak aby Bóg był uwielbiony również w ich życiu. Po mszy świętej pielgrzymi wyruszyli na ostatni, 10-kilometrowy etap pątniczej drogi. Warto zaznaczyć, że generał dywizji Adam Joks i generał brygady pilot Piotr Krawczyk przeszli całą trasę pielgrzymki i to po raz kolejny dając świadectwo nie tylko dobrej kondycji, odporności na trudy, ale i wiary.
Po raz pierwszy w historii grupa wojskowa szła na czele Warszawskiej Akademickiej Pielgrzymki Metropolitalnej, wprowadzając pielgrzymów z Warszawy na Jasną Górę. Dołączyła do nich orkiestra wojskowa oraz kompania honorowa żołnierzy jednostki wojskowej komandosów z Lublińca ze swoim sztandarem. Wraz z biskupem Wiesławem Lechowiczem pielgrzymi weszli do kaplicy Matki Bożej Częstochowskiej, gdzie ordynariusz wojskowy udzielił błogosławieństwa. W kaplicy cudownego obrazu zabrzmiał apel jasnogórski, śpiewany przez uczestników pielgrzymki w mundurach. O tym, jak istotne dla polskiego żołnierza ma być spotkanie z Maryją przed obliczem cudownego obrazu, mówił biskup Lechowicz. Historia oręża polskiego wskazuje na to, że polski żołnierz z wiary i miłości do Maryi czerpał motywację do poświęcenia i ofiarnej służby ojczyźnie.